Hejka wszystkim, witam was tutaj w kolejnym filmiku. Idę teraz po młodego, jest dwunasta dwanaście, a jest dlatego wcześniej, ponieważ będziemy jechać z młodą do lekarza, do przychodni, tak więc będę musiała odebrać młodego i starszą ze szkoły. No i będziemy jechać dzisiaj takim pociągiem, e, naszym pociągiem po prostu. Więc dzieciaki będą mieli dzisiaj taką frajdę. Ale tak, chciałam was zaprosić ze sobą na ten wspólny czas. Yy, jak widzicie, strasznie dzisiaj trochę nie wieje, ale chyba jakoś wam przesłyszę parką, tak więc yy, zabieram was ze sobą w ten pogodny dzień. Jest bardzo cieplutko, chociaż mamy dziewiątego września. Wychodzimy teraz z przedszkola. Idziemy szybko po Maję. Więc bardzo szybko trzeba iść po nią, żebym ja zdążyła na trzynastą na pociąg. Tak więc musimy się pospieszyć. Troszkę. Tak wygląda szafka. Tutaj jest Mai. Zdążyliśmy jak dwunasta pięćdziesiąt osiem. E, zdążyłam odebrać Maję. Przywita się.
Cześć.
<laughs> I mamy pięć minut do pociągu, więc jesteśmy na peronie. Ale biegliśmy wszyscy, więc ja i Maja jesteśmy tak zdychani, zdychani.
Ja, ja jestem szybsza i bieg biegniejsza od mamy.
No, była szybko ode mnie, no ale <laughs> miałam wózek i dwójkę w wózku, więc tak więc jedziemy teraz, idziemy na pociąg, jedziemy na miasto, do lekarza, do przychodni.
Kogo, kogo ten pociąg?
No, jedziemy na ten, na ten, nie.
Kogo? Ko nas? Hej wszystkim. Teraz właśnie weszliśmy dopiero na pociąg. O, gada? Cześć! Okej, Mela jest swoją ulubioną labubu. Kocham cię, labubu, labubu, kocham cię.
Maja znalazła nową rzecz. No.
Koch na świecie. Tutaj u góry.
Ha?
Obok.
Ja na to nie wpadłam. A to śmiech.
Kuka. <laughs> Zrobiłam sobie kika. Zrobiłem sobie kika. Powiem, kocham cię, labubu.
Jedziemy teraz na ten, e, wyszliśmy z pociągu i mamy pół godzinki.
Tak, a mam też wam pokazać za piosenkę, za piosenkę.
Mm, no. No, śpiewaj szybko.
Kocham cię, labubu, labubu, labubu. Kocham cię, labubu, labubu, kocham cię. Kocham cię, labubu, labubu, labubu. Kocham cię, labubu, labubu, kocham cię.
No i brawo, dawajcie serduszka pod komentarzem tutaj dla Mai. Bardzo się ucieszysz.
Tak.
Albo kotki.
Tak, tak.
Emotki kotki dla niej. Idziemy teraz na e, Fugora.
Tak, a tak, a wy wiecie, ale dopiero pokazałam wam, że ja umiem, że ja ładną piosenkę.
Idziemy do galerii teraz, tak? E, Maja z Kubą, ogólnie Maja w pociągu sobie nagrywała TikToka. I akurat wmuchałam go na ten filmik jej z Labubu. Ja nie jestem za takimi zabawkami, dla mnie to jest po prostu szatanska zabawka, jak i e, piosenki, które też na nią w sumie e, wpływają.
Tak, a wiesz, a wiecie, że...
Ale mi się spodobała twoja piosenka, tak?
Tak, ale wiecie, że, że wiecie co, że ja nie mogę mieć labubu. Jak kupi, jak kupicie mi labubu, to, to nie mogę mieć, bo labubu robią takie rzecz, żeby byłam zła, żeby dzieci były złe.
No, nie może.
Bo ja mówię, ja ich w ogóle nie lubię.
Mm. No, dlatego nie ten, wytłumaczyliśmy jej prawie, że Labubu są złe, złymi zabawkami i dlatego oni nie będą tego e, mieć.
Nie, bo wiecie, wiecie, że Leja ma labubu.
No.
Leja, Leja, Leja.
Super.
Mama i tata, a tu małe dziecko biegnie. U, moja ryba, rybkuś, rybuś, rybuś.
M A. Jesteśmy ja na środku. Coraz ciężej mnie tutaj, na tym miejscu.
Mama.
Dochodzimy tutaj już teraz do lekarza, więc najwyżej odezwiemy się troszkę po...
Gdzie?
No, winda.
Lekarza dopiero. Pląkwo.
O.
Pląkwo. Chodźcie, chodźcie, wychodź, uwaga, uwaga, ja nie pchajcie. Chodź.
Jak się otwiera? A, o, kogo? Jaka była?
Poczekalnia dla dzieci. Wyszliśmy już od lekarza. Idziemy na pociąg, będziemy jechać do domu. Tak więc wszystko jest dobrze. Mała rośnie.